Zobaczmy, jak w Integrated Computing Standard wykorzystać kopię zapasową, żeby przywrócić maszynę wirtualną. W poprzednim odcinku objąłem automatyczną kopią zapasową jedną maszynę wirtualną i wykonałem też dla niej ręczną kopię zapasową. Zobaczmy, jak z tego skorzystać. W menu nawigacyjnym wybieram Data Protection, a następnie klikam kafelek reprezentujący VDC. Przechodzę do Copies Standalone VMs. Tutaj widzę listę maszyn wirtualnych, które kiedykolwiek podlegały kopii zapasowej, nawet takich, które są już usunięte. Ale mnie interesuje maszyna Example VM. Klikam wielokropek, a następnie Show Backups. Na liście widzę wszystkie kopie tej maszyny, z których mogę skorzystać. Ponieważ od poprzedniego odcinka upłynął tylko jeden dzień, to widoczna jest tylko jedna kopia wykonana automatycznie, plus jedna wykonana ręcznie przeze mnie. Wybieram wielokropek przy tej kopii, która mnie interesuje. Opcja Restore to Original nadpisuje źródłową maszynę wirtualną. Nie można z niej skorzystać, kiedy ta źródłowa maszyna jeszcze istnieje i jest nadal włączona. Z kolei Restore to New tworzy nową maszynę wirtualną obok. Żeby z niej skorzystać, potrzebujemy wolnych zasobów pozwalających na uruchomienie takiej maszyny. Ja wybieram tą opcję. Podaję nazwę, pod jaką ma być utworzona maszyna wirtualna. Przechodzę dalej i zatwierdzam utworzenie maszyny. Postęp mogę śledzić w panelu Tasks na dole strony. Kiedy odtwarzanie zostało ukończone, widzę w mojej chmurze nową maszynę wirtualną Example VM2. Wykorzystaliśmy kopię zapasową, żeby przywrócić całą maszynę wirtualną. Natomiast w tym narzędziu istnieje też możliwość wydobycia poszczególnych plików. I o tym w następnym odcinku.